Ach. Tak, siemaneczko, z tej strony heliosTV. To jest 8. odcinek Divine RPG i 5. odcinek maratonu. Zastanawiacie się, co robię w głównym ekranie. Naprawiłem OBS-a, posłuchajcie, masakra. Minecraft mi się skraszował właśnie, ostatnie słowa na tym odcinku to w ogóle tytuł to OBS się zawiesił. A pod koniec powiedziałem, że wyłączę, ale chodziło mi, że wyłączę Minecrafta, bo się skraszował, więc w sumie to wyłączyłem go. Skraszował się przez to, że nie wiem czemu. <laughs> Brawo ja. Ale ogólnie jak próbowałem nagrywać Bandicamem, to myślę sobie, kurde, na Bandicama przejdę, to odcinki się dłużej wrzucają, bo więcej miejsca zajmują. Jak myślę sobie, potem w OBS w ogóle mi stworzył jakąś grę, jakąś scenę, znaczy nie scenę, tylko przechwytywanie obrazu, a ten obraz nie istniał. Więc się potem jeszcze zawiesił, ale naprawiłem wszystko i tak. I lecimy dalej z sadem teraz. W tym odcinku zrobimy sad. Już tak na pewno. Szkieleta słyszę. Proszę bardzo, brzoza wyrosła i jeszcze ten świerk wyrósł. Kolejne drzewo zmutowane, nie wierzę. Ja nie mogę. Ale dobra, ścinamy brzozę. Achievement się oczywiście resetowało, przykre. Zwykle się resetują. Ten Huncwot. I teraz już normalnie słyszę na głośnikach. No nie, nie są tak przyciszone dziwnie, jak wcześniej były. Myślałem, że to OBS tak miał normalnie, ale jednak nie. Niezbyt normalnie tak miał, ale okej. O, mamy łuk z tego szkieleta, nieźle. Spoko. Więc zaraz dla mnie będzie OBS za głośny, a dla was będzie taki normalny chyba. Dawaj drzewo, sadzonkę. Jest! Proszę bardzo, i to drzewo musi dać sadzonkę. Chociaż nie musi, bo jest jeszcze drugie takie drzewo. Więc w teorii nie musi. No, następne musi dać. To jest już konieczne i to ostro. Dało. A w ogóle ogarnijcie, po co ja się tak wysoko wspinam, w sumie to są dwa bloki. Ogarnijcie, że na przykład ile mam przez to takie, że tak powiem, zmutowane drzewo? Nie, ale wielkie drzewo. Ile mam przez to wielkie drzewo teraz tych sadzonek i wyobraźcie sobie, że te właśnie te drzewa normalne, te dęby tak szybko rosną, bo co chyba dęby. Więc ogarnijcie, że to jest przez jedno drzewo. Kolejne. Jedno zmutowane drzewo, a teraz mi z trzy, z ten. A teraz mi dwa zmutowane wyrosły dęby. No kurde.
Dobra, tutaj sobie posadzimy kolejne. To jeszcze, nie wiem czemu, ale słowo dęby kojarzy mi się z słowem Teby. W tym, że w Tebach były nieszczęścia. No to są drzewa zmutowane zamiast tego, że kobiety rodzą martwe dzieci, ale to inna sprawa. Nieważne. Okej, teraz może tutaj. Tutaj damy. I się skończyły sadzonki. Okej, tutaj chodziło o to, że wszystko zrobię z kobla. Więc tak. Coś zrobię z kobla. Jak robię na pewno skyblocku. Po prostu wszystko będzie z kobla. Ewentualnie reszta popłynie. Tak. Reszta, której tu nie będzie, po prostu popłynie. Gdzie? Nie wiem. Myślę, że drzewo no to ile kratek? 10 max. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10. 10 kratek odstępu ma być. Coś takiego. Tak, potem skoczę, ale spróbuję trafić tam. Nie, nie trafię, jasne. Jasne, że to wiem. Nie, jasne, ale będę ogólnie to ścinał, że tak to ujmę. 10. Pochrzaniło mnie, wiem. Po co ja... Nie, zaraz, po co ja to robię? Nie, zaraz, co ja robię? To jest drugie piętro, to tu będzie co innego, no. Tak, to będą takie bardziej przyrodnicze rzeczy tutaj. Tutaj co ja robię? Tutaj będzie drugie piętro. Nie mam pojęcia, co tutaj będzie, ale coś tu będzie. Na pewno, może jakaś farma dyń, farma melonów będzie chyba piętro wyżej. Tak, właśnie tak zamierzam zrobić. To będą automatyczne farmy. Więc jest coś tam się zrobi, tylko potrzebuję tak. Potrzebuję bardzo dużo redstone'a. Ale tak, właśnie to będą powietrze, będą wisiały, te, zwłaszcza tamte. A te no to po prostu będą tutaj nad taką większą trochę przepaścią. Że tak to ujmę. To wygląda, jakby drzewo to się doczepiło. A to w ogóle wielkie zmutowane. Dobra. Ej, bo to drzewo tylko jedną sadzonkę wydropiło. O jacie. Dobra.
Sobie trochę poczekamy. I tu będą drzewa, które będą rosły. Tak, rosnęły, brawo ja. Tak bardziej trochę automatycznie. Ale okej. 3 odstępu. Będą mniej więcej. Bo jedno to się nie nadaje. Chociaż... Nie. Będą 3 kratki odstępu. I tutaj tak. Tak, chodzi mi o to, że będą rosły drzewa, ja je będę ścinał potem z tego rzeczy będą mniej więcej leciały w dół. Kurczę. I mniej więcej chodziło mi też o coś takiego. W ogóle to sobie zetnę. Jest mi niepotrzebne. To też. Żebym po prostu wszystko co, że tak powiem, wszystko czego nie zbiorę, żeby leciało w dół, gdzie potem woda to zgarnie i będzie tam do skrzynki nie będzie to dawane, bo nie wiem jak tego zrobić, ale... Dropper! Hopper! Co ja mówię? Choć to nie na tej wersji może. Hopper chyba był dopiero później. Chociaż czy ja wiem? Mniej więcej coś takiego tu jest. Spoko. Nawet. Okej. Okej, czyli tutaj więcej dam sobie jeszcze tutaj. Na przykład raz, dwa, trzy. Pach, pach, pach. Tak, bo kobla będę miał nieskończenie dużo. Więc tak sobie pomyślałem, że mogę właśnie coś takiego zrobić z kobla. Okej. O, jak fajnie. Czyli mniej więcej coś takiego. Noż. Jest jedna sadzonka. O, szczerze mówiąc, to źle trochę wróży. Więc proszę bardzo. VIP miejsce. Normalnie. Ja chyba pójdę po więcej takich drzew, bo to mnie strasznie niepokoi. To drzewo też jedną dało sadzonkę? Ja cię. Tak być nie może. Tutaj są takie specjalne miejsca dla drzew. Zwłaszcza dla tej brzozy, która jest tylko jedna. Się obawiam, że jak mam tylko jedną brzozę, a las nie jest aż tak blisko, to mogą być kłopoty.
Proszę bardzo, motyka jest. Swoją drogą, to naprawdę właśnie wiem. Mam świetny pomysł, co mogę zrobić. Nie, nie zablokować się w drzwiach. Mam dosyć dobry pomysł. Nie, te drzewa chyba już nie urosną dzisiaj. Okej. O, fajnie. Za pierwszym razem. To jest update jeszcze nie wprowadzono tego, że za którymś tam razem dopiero właśnie ten bone meal działa. Tylko to działa już od razu. Że tak to ujmę. O, jest. Tutaj właśnie chciałem, żeby to było automatycznie zgarniane. Ja mam fajną klimatyczną muzyczkę. Tak. Tum, tum, tum. Okej. Tutaj drzewa muszą wydropić więcej niż jedną sadzonkę. Bo inaczej normalnie, jak gatunek już jest bardzo mało drzew, to po prostu tutaj będą i muszą wydropić więcej niż jedną sadzonkę. No. Ja się stąd nie ruszę. Jest. To wydropiło więcej niż jedną sadzonkę. Ta sadzonka na przykład będzie tutaj. Nie, ja nie mogę. Tutaj powiedzmy, żeby nie było tutaj tak nisko dosyć. Tylko tutaj mniej więcej na poziomie tych drzew. Na poziomie tych drzew ja nie mogę jeszcze tutaj. Okej, spoko, ale brzoza mnie niepokoi strasznie. Wiecie, ile mam sadzonek brzozy? Jedną. Ta. Właśnie ta. No. Ta brzoza mnie strasznie martwi. Tu mam to drewno w ogóle to. To drzewo już spełniło swoje warunki, ale to nie. Musi wydropić jeszcze jedną sadzonkę. Dobra, pomogę trochę mu w tym. Sadzonka! Oj, oj. Jeszcze jedna.
Ajajaj, chyba nic z tego. No. Kolejne drzewo. To musi wydropić sadzonkę. Jedną nawet, proszę, jedną sadzonkę. Już jedna sadzonka, dobra, i niech tam będzie już ta jedna. Ważne, żeby jakaś już była. Jakaś. Taka kryzysowa sytuacja, że normalnie jedno drzewo i to drzewo jakoś się uparło, że będzie tylko właśnie to jedno drzewo. Tym razem może sam spróbuję ściąć to drzewo. Ręką machając. Nie na W, nie na 2, tylko na W. Co ja robię? Boję się, że to może nie zadziałać. Ale spróbujmy. Kurde. Tutaj w ogóle to już na to nic nie wydropi. Wydrop coś. Brzozo. Na pewno nic nie ma? Nic nie ma, no. Ojojoj. Jak mi teraz nic z tej brzozy nie wydropi, no to koniec. Musiał po nowo lecieć. Już 13 minut odcinka. Brzozo, proszę. Dobra, już. Jest jedna! Trochę wspomogę. Ale jest jedna. Jeszcze tutaj. Nic nie wydrobiła ta brzoza. Jest! Mam sadzonkę. Tak, chodziło o mamy, a nie mam. Wow, a teraz to drzewo obfitości normalnie, nie? Ja się cieszę, tam szkielet w ogóle. Tak, brzozo, więcej! Więcej. Jest! Jeszcze jedna drzewo obfitości. Uhu, świętujmy. Dobra. Brzozy dam tutaj. Bo brzozy są... Przynajmniej były zagrożone wyginięciem. I tu nagle. Teraz to drzewo obfitości. Dobra. Dęby to drzewo obfitości w sumie. Drzewo. Nie, to będą te wielkie drzewa, to będą drzewa obfitości, takie wielkie u dębów. Bo oak te takie z tych sadzonek to są właśnie dęby. Jest, mam cię.
Mogą być obfite drzewa i nieobfite. Nieobfite oczywiście w sadzonki. Albo normalne drzewa i drzewa obfitości, czyli te takie... Tak, ta sadzonka to dąb, to sadzonka dębu, to jest ogólnie dąb, a to jest drzewo obfitości, taki wielki dąb. Tak. Mogą być drzewa również, czyli drzewa normalne, na przykład takie, albo drzewa obfitości, takie, wielkie. Albo drzewa takie normalnie obfite, czyli na przykład jak tamta brzoza, która wzięła z siebie normalnie chyba 4 sadzonki, czy 5. Albo takie normalne drzewa, na przykład jak ta to jak na przykład to drzewo, które wydropiło na przykład ile sadzonek? Chyba tylko 2. Więc tak, jak drzewo wydropi, uwaga, do 3 sadzonek to normalne, a 4 lub więcej to drzewo obfite. Fajny system. <laughs> Dobra, tu w ogóle dałem brzozy, żeby tu nie wyginęły. Tak, w tym lasku fajnym. Fajny tu na odcinek, fajny lasek. <laughs> Nie, ale w sumie. Dobra, w sumie to my teraz już się wracamy sposobem dropera. W jaki sposób dropera? Po prostu spadamy. Nie, fajny sposób. Naprawdę. Pff, świetny po prostu. Właśnie, jako że to jest piąty chyba ostatni odcinek z maratonu. Zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Raz. To jest piąty odcinek z maratonu, dobra. Ludzie, idziemy na cave'y. Tydu! Nie, dobra, nie idziemy na cave'y. Ale myślałem, żeby właśnie tutaj zrobić taki punkt. W ogóle nie lubię tego miejsca, bo się crashuje. Nie, ale nie lubię, bo się crashuje. Nie, ale poza tym to chyba każde miejsce się crashuje. Czy nie każde, tylko to jest randomowe, ale nie tylko to się miejsce crashuje. Dużo miejsc się crashuje chyba. Ogólnie. Tu mamy to pięknie. Bo ten węgiel drzewny jest normalny. Ojej. Dobra, to w ogóle tutaj oceniam. Tutaj, tutaj. To ja ten drzewny wykończę. Dokończę, nie... Znaczy wykończę, dokończę, no. Skończę. O. Najprościej. Węgiel tutaj. Nie, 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 nie. Węgiel to rozumiem, ale... To? No ludzie. Dużo mamy drewna. Ale uwaga, tutaj oprócz przetapialni będzie kopalnia. Przynajmniej mam taką nadzieję. Po prostu będziemy schodzić ciągle na dół. Mam nadzieję, że coś się trafi w końcu. Chociaż naprawdę nie jestem tego pewien.
Słyszę woda, to tamta chyba. Już nie wiem. Więc tak, pierwsza kopalnia na przykład będzie tutaj. Naprawdę prosta. Tak działająca właśnie. Bardzo proste. Potrzebujemy tylko strasznie dużo drewna. Patyków mamy. Może tyle to nie, ale tyle to na pewno. Co ja robię w ogóle? To w skrzyni zostawiłem. Nie, bo tego się w sumie nie da skraftować tam. Sraftować, no jasne. Skraftować. A tu chodzi o po prostu ulubioną rzecz na świecie. Drabinki! A, dobra. Tak, ja lubię drabinek. Nie, ale drabinki są spoczko. Właśnie się zastanawiałem, może jeszcze nagram odcinek z Deck Heroes. Fajna giera. Strasznie. To nie było sarkastycznie, po prostu ta gra akurat mi się bardzo podoba. Więc mógłbym ją nagrać w sumie, czemu nie? Ale no, od razu lepiej. I tak, jeszcze taka prosta technika. Pochodnia, drabinka, wiecie, o co chodzi, że na przykład od czasu do czasu pochodnia i ogólnie to drabin cały czas. Kopiemy się w dół. Ale tak mniej więcej też ostrożnie. Ostrożniej. Nie pod sobą, więcej tak. Okej, teraz tutaj dociągnijmy. Teraz tutaj bezpieczny punkt. Kopiemy się w dół. I teraz tutaj kopiemy się w dół. O nie, już tutaj pochodnia. Tak, pach, drabinkami w górę i tak. Teraz się tu kopiemy. Teraz się tu kopiemy. Tu kopiemy. Tu kopiemy. Żelazo, how nice. Dobra, żelazo wykopiemy. Myślę, że tutaj może być pierwszy punkt. Że tak to ujmę. Nie, w sumie wszystko jedno już, dobra. Że tutaj będzie taki pierwszy punkt. Chodzi o to, że tutaj się po raz pierwszy zatrzymamy, że tak powiem, z drabinkami. I tutaj po prostu będzie taka baza postojowa, że tak to ujmę. Okej, i tutaj możemy się nawet tak wkopać trochę. Taki pierwszy punkt. Ale to nie oznacza, że koniec kopania w dół. Kolejny żelazak, pięknie. Ech. Już naprawdę się tylu rzeczy przestrasza w Minecrafcie, tylu wyskakujących potworów, że jak mi się kilof skończył, to od tego dźwięku się przestraszyłem nawet. Po prostu nie wierzę.
Dobra. Kopmy w dół. O. Czyżby cave'ik? Kurde, wiedziałem. Coś mi tu nie gra. Czy się chyba dokopaliśmy? Zróbmy sobie kolejny, że tak powiem, postój. Kamień zdrady. Dokładnie. Jak giniecie, silverfishe. Tutaj coś się święci. No, trzy kratki się wkopałem w dal. Okej, dobra. Teraz łatwo, bo kopiemy dyrta. No już nie. Przykre. Jeśli się nie mylę, to niedługo już się to skończy. Skończy się nam drabinka. Więc chyba już się skończyła właśnie. Pach, pach, pach. No. Potrzebuję jednej drabiny. Ile mam waypointów? 10, ale poza tym... Cave jest albo tam. Tam to chyba nie wiem nawet co jest. Albo tam. Tylko będę musiał trochę skręcić. A, okej. Jak się wkopię prosty tunel, niech będzie. Słyszałem straszny dźwięk. Czyli że cave. Ten cave sobie przeeksplorujemy w następnym odcinku. Emeraldy! Kopiemy. Tak, w następnym odcinku. Nie, dobra. Trochę teraz mnie strasznie korci. Ten cave. Nie mówcie, że my tu byliśmy. A nie, to lawa. A boję się, że poziom zagrożenia w tym cave'ie Y to 26, więc poziom zagrożenia w tym cave'ie wynosi trochę dużo.
Nie mógłbym być bardziej ucieszony niż nazwać to Cave System. Pierwszy. Tak. O jacie, ten Cave System zwiedzimy w następnym odcinku. Ten odcinek zresztą trwał trochę za długo. Ale to nic. Wow. Nieźle. I przy okazji wyszedł dzień. Okej. Ja co mam do cennych, no na pewno. To tutaj schowam. Więc uwaga ludzie. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, wiecie co robić. Subujcie to. Cały maraton zasubujcie. Dajcie mi suba, a ja się z wami żegnam. Więc to był, zaraz wam powiem, to był 8. odcinek Divine RPG i to był 5. odcinek z maratonu. Chyba dzisiaj już nic nie nagram. Jutro 14 lutego nowy maraton. Raczej, tak. Zwiedzimy, wyeksplorujemy Cave System, nie będę mógł się doczekać do jutra, ale okej. Więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, trzymajcie się i cześć!